Ty, Adaś. A wy coś ten tego?
Ona wierząca.
Dwa tysiące, żeby brata do wojska odprowadzić?
Bilet na Księżyc opowiada historię dwóch chłopaków, Antka, który próbuje wprowadzić w dorosłe życie młodszego brata, nieśmiałego Adama.
To ty nie będziesz miał życia z chłopakami w tej marynarce. Rewolucja seksualna trwa, flower power, kurwa, hipisi.
Podczas kilkudniowej podróży nad morze odwiedzają starych przyjaciół, zawierają nowe znajomości. Jednak spotkanie z tajemniczą kobietą zainicjuje serię zaskakujących wydarzeń.
A teraz gwiazda wieczoru, przed państwem taniec erotyczny, tajemnicza i pełna wdzięku Roxana!
Można powiedzieć, że Roxana spowoduje, że Adam wydorośleje na oczach widzów.
A pani tak codziennie?
Dzisiaj mam ostatni występ. Przyjdziesz dziś wieczorem? To pełna humoru opowieść o młodości, przyjaźni, miłości w czasach, gdy człowiek stawiał <laughs> pierwsze kroki na Księżycu, na ulicach stały saturatory. To jest taki koktajl, który jest, no, będzie smaczny, pyszny i będzie się go mm, świetnie oglądać. Kogo zachęciłabym do kupienia biletu na Księżyc? Ja myślę, że wszystkich, zarówno to młodsze pokolenie, które może się wybrać do kina, żeby poznać niepowtarzalną atmosferę tamtego czasu, a starsze pokolenie, żeby po prostu powspominało, przeżyło taką podróż sentymentalną. Serdecznie zapraszam wszystkich do kin na bilet na Księżyc. Co za ohydny typ. Namolny. On jest milicjantem, ubek normalny. Jak się dowiedziałam, nie chciałam go wpuszczać. Ja nawet portierowi nie mogę powiedzieć, żeby go nie wpuszczał, bo ten ubek tu rządzi. Tu niech pan stanie.
Przychodzisz zawsze do mnie, gdy zapada znowu. Zapalasz rzekę tęczy i przerywasz noc. Zapalasz rzekę tęczy i przerywasz noc.
My baby just wrote me a letter.